Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. A więc siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie, a ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszym linkiem w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. W dniu dzisiejszym pokażę Wam nowe skrzyneczki, które właśnie wleciały na stronę. Są to skrzyneczki trzech drużyn: Navi, Imperial oraz Mibru. Każda skrzy-, każda drużyna ma swoją skrzyneczkę teamową oraz każdy zawodnik ma poszczególną skrzyneczkę. Otwieraliśmy już trochę na streamku, ale będziemy sobie je otwierać również na odcineczkach. Dzisiaj zrobię sobie taki ogólny test wszystkich skrzyneczek, także będziemy sobie do dwóch skrzynek otwierać, a następnie do, przejdziemy sobie w kolejnych odcineczkach do otwierania każdej poszczególnej skrzyneczki, także dużo kontentu się szykuje. Patrząc na to, że jeszcze niedługo evencik się kończy, to będzie jeszcze więcej kontentu, także będzie co robić w najbliższym czasie. Do dwóch strat otwieramy sobie, no jeżeli nie będzie nam nic wylatywać, no to... Aha, zebrałeś trzydzieści dwa skiny. O kurde, ciekawe, może się, e, może się uda, może się uda zebrać skrzyneczkę całą. Nie wiem, ciekawe co wtedy się wtedy dostaje, jeżeli się zbierze wszystkie skiny, którymi gra e, dany gracz, ale dobra. E, na razie mamy jeden proficik, także otworzymy sobie jeszcze raz. Zobaczmy sobie, czy nam coś nowego wyleci. E, I wyleciało i to jest jeszcze proficik, także fajnie. Kurde, tak to będzie długi odcinek, <laughs> jak, jak będziemy sobie otwierać do profitów, no ale trudno się mówi, tak powiedziałem, to tak zrobimy. Lecimy ze skrzyneczką Bita siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa za trzy otwarcia. Cyk, Mac dziesięć hit, pięćdziesiąt trzy to niestety nie. Kurde, no mocne skrzyny ma, skrzy-, skinki ma tutaj Bit już, widzę. No to są te, których używa, także każdy gracz, także troszkę ich jest. dwadzieścia cztery skiny tutaj mamy. No taki gamma dopplerek <laughs> fajny by był, ale raczej nierealny na takich procentach. Tak samo jak w sumie ten Fade, Hole, siedemdziesiąt osiem złotych, a sto jeden wydajemy, także niestety. Zobaczmy sobie, czy skrzyneczka I M A nam coś da zarobić. Niestety nie. J L pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć. Na dzień dobry dostajemy fioletowe skinki, których niestety chyba nam się nie uda zarobić.
I do tego dostajemy Fuel Injectora. I czy to będzie profit, czy nie? Z dziewięćdziesiąt pięć, także jest proficik, więc klikamy sobie. Zaznacza to się może jakoś? Tak, zaznacza się, które skiny zdobyto, także bardzo fajnie. Lecimy sobie dalej. trzy trzydzieści dwa, no to niestety nie. Dobra, trzydzieści cztery skiny do zdobycia w skrzynce Wonderfula. My oczywiście liczymy przede wszystkim na razie na profit, a nie na zdobywanie skinów, bo będziemy przechodzić sobie do testu tej skrzyneczki już niedługo i wtedy będziemy chcieli dropnąć sobie wszystkie skiny, jakie ma w danej skrzyneczce. Niestety tutaj się nie udało nic ciekawego dropnąć, także przechodzimy do skrzyneczki ogólnej teamu Imperial. No i zobaczmy sobie, co nam tutaj będzie leciało. Aterisik, Nuclear Garden czterdzieści cztery, to niestety nie ma profitu. Zobaczmy sobie, czy coś jeszcze. Więc to jest zameczka, może będzie droga, może nie. Minimal Wear Star Treku <laughs> jednak, kurde, kosztuje trzy dziewięćdziesiąt, także no lekka wtopa. Skrzyneczka Cheja i skrzyneczka ta w trzech sztukach kosztuje pięćdziesiąt siedem trzydzieści trzy i niestety nie mamy profitu, także mi się to strasznie nie podoba. Zobaczmy sobie, czy może teraz się uda zdobyć profit. siedem czterdzieści trzy. Oj, za dużo razy kliknąłem, już to nawet nie oglądamy. Ale dobra, musimy, bo się nie przełączy na skrzyneczkę Desentiego. No unlucky, unlucky, też ta skrzyneczka. sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery. Zobaczmy sobie, co by tutaj było. Slejcik. No i czy on będzie coś wart? siedemdziesiąt sześć dwadzieścia trzy, także fajny slejcik. osiemnaście skinów jest tylko w tej skrzynce. A my dropimy sobie Desolate Space'a, Desenti. No powiem wam, że skrzyneczka na razie całkiem zacna, jak na to, co nam leci. Oczywiście dużo szanse są, że nam się nie uda, ale też duże są, że właśnie będzie leciało coś fajnego. Dobra, jedna strata na razie. Jest kolejny slejcik. Zobaczymy, jak to się zakończy. dwadzieścia jeden, także niestety. No way teraz. Sprawdźmy sobie. sześćdziesiąt czterdzieści osiem. Co tu teraz wyleci? Ten X M raczej nie jest nic wart. O, mamy proficik dzięki uspowi Guardianikowi, także fajnie, że wyleciał ten uspik. Zobaczmy sobie, co tam dalej wyleci. Prawie drugi Guardianik, ale niestety to się nie wydarzyło. Skrzyneczka No Way'a, czyżby po raz ostatni? Prawdopodobnie tak, chociaż Guardianik w dobrym stanie nam odda i tak się dzieje, także otwieram sobie ją jeszcze raz. Kurde, strasznie się nam to przyciąga, przyspieszymy trochę to otwieranie. pięćdziesiąt złotych, ok. Dopiero co jesteśmy w połowie, aż mamy pięć minut filmu. Także skrzyneczka Traja. Ok, Traj niestety nic nam nie sypnął i skrzyneczka Winiego sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery złote, fajnie. sześćdziesiąt osiem, dwa do zera, trzy do zera, no Wini, kurde, tutaj trzy do jednego, coś tam posypał, dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Dobra, przejdziemy do skrzyneczek Mibro jeszcze tak w speedrunowym tempie, żeby ten odcinek też nie był nie wiadomo jaki długi.
E, No a mówię, będzie dużo kontentu, bo jak rozdzielimy sobie wszystkie, skrzy- wszystkie skrzynki i po jednej skrzynce sobie pootwieramy, e, no to będzie dość sporo tego otwierania. osiemdziesiąt osiem dwadzieścia e, za Brnzera, nie wiem, jak się czyta jego nick, ma dziewięć skinów, aby także ciekawe, pro player gra dziewięcioma skinami. Okej, pierwszy raz się z czymś takim spotykam, że tak mało skinów używa, no ale jeżeli gra tylko tymi broniami, no to się nie dziwię. E, dobra, niestety Exita nic nam nie sypło. Insani, dwanaście skinów do zdobycia. E, czterdzieści jeden sześćdziesiąt sześć, okej, dobra, fajnie siadło, więc otworzymy sobie jeszcze raz i tutaj już niestety nie siadło, także jeszcze Lukazi i Safety, a tutaj trzydzieści sześć złotych, ale niestety to nam nic nie daje. Tutaj mamy za to lepiej Mac dziesięć Non-Rider w stanie Factory New, tutaj Field Tested też nam daje proficik, także ładnie. E, dwadzieścia dziewięć, także nic. E, No i ostatnia skrzyneczka w dzisiejszym odcinku, sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt cztery za pierwszym razem nic i za drugim razem nic. Także widzowie, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Wyczekujcie, ponieważ każda skrzyneczka będzie testowana osobno. E, Życzę miłego dnia i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.